No, pokażę wam coś. Byłem właśnie u mechanika wymienić linkę od ręcznego. Myślę, co jest tak mi zgrzyta pod spodem. Myślę, że coś się spierdzieliło, znowu coś jest spierdolone. To okazało się, że mechanik pomylił się i założył linkę tutaj właśnie w tym miejscu. Ten wał chyba się kręci, czy coś w tym stylu, jak jest na biegu. I mi ocierało na szczęście. Jestem zadowolony, że to tylko taka pierdoła. Aczkolwiek mógł pomyśleć, czy to, że to może coś takiego się dziać. Dobrze, że się szczaiłem w porę. Okej, taką mam dzisiaj aurę. Działamy dzisiaj z Fordem Transit. E, e, jedno koło hamuje na osiemdziesiąt, drugie na dwadzieścia procent. Trzeba sprawdzić, co tam w zaciskach jest nie tak. W międzyczasie właśnie sprawdzę tą yy, klucz udarowy, czy odkręcę taką śrubę. Okej. O kurwa, nie chce działać. Co jest? Przestań działać. Dobra, do wymiany klocków czy sprawdzenia zacisków mamy tutaj dwunastkę. Ona się kręci w drugą stronę jak zazwyczaj. Normalnie powinno się w tą stronę odkręcać. Ona idzie w tą. Tutaj jest dojście przez tego grzechotkę i to jest dwunastka. Na dole jest jedna śruba tutaj i tutaj jest na dole druga. I żeby odkręcić tą śrubę, to ona się nie odkręci, jeśli tej nie przytrzymamy. To jest dwudziestka czwórka yy, bodajże. Przytrzymujemy to i wtedy ta nam się potrafi odkrę- wykręcić cała. Na dole jest to samo. Dobra, kupiłem klocki od razu. Przy okazji. Tamte jeszcze mogłyby być w sumie, ale wymienię, bo te tłoki nie wiem, czy one tak dobrze działają. I tarcza jest też zjechana. Mam tutaj taki zestaw właśnie naprawczy, yy, bo potrzebowałem właśnie gumki na prowadnicę. I tutaj widzę, jest kilka gumek takich. Dobra, bo wyciągam tu przy okazji prowadnicę. Yy, jedna jest taka tutaj jakby nie jest na okrągłe, tylko na płasko. Nie wiem, czy to wyrobione, czy to tak specjalnie było, czy to po prostu jest jedna była od czego. O nie, tu też jest, tylko z jednej strony, a tu jest z dwóch stron wyrobione. A powinno, wydaje mi się, być y, okrągłe. Zresztą nie wiem. E, tu mamy właśnie te stare, te zasłony, a tutaj Będziemy mieć świeżutkie, nowe. Pięknie. I co jeszcze? A i tutaj będziemy, to jest właśnie to trzyma te dwie śrubki dwu, dwunastki tu idą, które się zakręcały po dru- w drugą stronę. To jednak gwintuję teraz, żeby, bo, bo nie chcę szczotką za bardzo ścierać. Zagwintuję, wypie, u, u, obczyści się tutaj te rowki i wtedy dam maść, smar, smar, jaki to był smar, ceramiczny. Czyścimy ładnie.